No to już napisz, żeby ci coś dali.
Ej, ty, a skąd brać te książki do górnika, kurwa, które są?
Do górnika chuj wie, one chyba dropią, a...
Co to kurwa za żul? Ty jesteś Chrissy żul. O, Dany Witt, no witam. Witam, witam, o zdrowie zapytam.
Co on pierdoli, kurwa?
Streama odpalał.
I tak wiesz, nie zapomnij się.
Mhm. Nie zapomnij.
Zapraszamy na serwer alune kropka m t dwa.
Nie zapomnij, jak życie króluje.
Masz live'a już?
No jasne.
Tik. Tak, sześć dziewięć. Kiedy? Kiedy losowanie?
Nie mam S M-ów żadnych, kurwa, daj mi spokój, ty. Świrze.
No to chuj z takim youtuberem.
Dawaj mi tu bota muzycznego. Jakiegoś. Kolor, Veno, zagraj muzykę.
Zaraz, nie, nie chcę, żeby ci zaczął śpiewać.
Poczekaj chwilę, bo gadam. Moment, moment, moment.
No, repertuar ci ustala, kurwa.
Dobra. Tak, ja na razie idę, będę później.
Dobra, o której plus minus?
No do godzinki.
Dobra, siema.
Jo, jo.
O.
Ciekawe, że nic nie słychać z tego Discorda. Okej, okej. Czekaj, czekaj. Zaraz będzie słychać. Nie no, Discord jest kurwa mocno podbity.
No ale rel, kurwa, chłopak tam pisał, że Discorda okropnie słychać.
Ale że tak jest? Strasznie? Chujowo?
Nie wiem, jakaś, żeby mu to puszczę.
Rzuć jakimś kurwa linkiem do tego, tego.
No to zajebiste opóźnienie, takie w chuj.
Jak, jak już mam być sławny, to kurwa wiesz, to chcę chociaż się pooglądać albo posłuchać.
Bardzo.
Dużo opóźnienie?
Chcesz chociaż wiedzieć, gdzie jesteś, tak?
Straszne opóźnienie masz.
Ale.
A dwa ten, A dwa okropnie masz podbitego Discorda.
W sensie, że jest głośno, tak?
No mnie zajebiście głośno na tym Discordzie słychać.
Okej. Ty kurwa będziesz płakał, Chrisu. Nawet kurwa nie grasz w Huntasie. No to już go przyciszam, czekaj. Mm, a teraz może?
Nie wiem, poczekaj, zaraz to sprawdzimy.
Przyciszyłem D C K.
Rzuć mi puchat linka do tego.
Poczekaj chwilę, mu pomogę to ustawić.
No.
No dobra, no to możesz, umiesz chyba kontrol C
On nie umie, on nie umie.
czy narysować.
Masz.
Yy, daj, daj siebie trochę głośniej.
Trochę, dobra. Już. Eee, nie no, siebie już nie mogę dać głośniej. Chyba że troszkę jeszcze ciszej D C K.
A daj D C K, znaczy ja nie wiem dlaczego, ale mój głos się strasznie wybija i to jest tak po kurwie głośno. Musiałbyś sobie to zobaczyć na telefonie.
Chyba że ciebie przyciszę na D C K po prostu. O. Mam ciebie głośno strasznie, wiesz?
To przycisz no. To może dlatego.
Ciebie mam głośno. Kręty klucz. Let's go.
Nie wiem dlaczego, ale mój głos się strasznie wybija.
Ja, ja mam siedem osób.
<laughs> Czekaj, muszę więcej przeglądarek odpalić.
<laughs>
No.
No i jak?
Nie wiem. Nie słyszę. Halo, halo, raz, raz, raz.
Życie być w momencie, gdy wszystkie do góry ręce. Od północy po południe jadę, czeka sto tysięcy ludzi na koncercie. Sprawy idą w dobrą stronę. Cała Polska z albumem się.
Dobra, jest gitara.
No a teraz powiedz mi, jak z muzyką.
Nie słyszę.
No teraz bym puściłem.
No to czekaj, bo jest takie opóźnienie, że chuj. O kurwa, przecież to chuj.
Przyciszyłem, przyciszyłem. No i jak?
Jestem.
Daj to jeszcze ciszej.
Ciszej?
No.
Chyba że dam... O, dobra, wiem gdzie dam.
Nie no, wyłącz muzykę, Dawid będzie śpiewał.
A co, co, o co chodzi? Jakie śpiewanie? Bo ja tylko słyszałem, że coś tam zaśpiewaj, a ja gadałem akurat z mamitą, wiesz?
To śpiewaj. No masz zaśpiewać coś.
A co?
No nie wiem, cokolwiek.
A po co? Czekaj, bo ja mam problem z pobraniem gry. Ale jak mi każecie śpiewać, to brzmi to jak jakiś podstęp. Czemu miałbym śpiewać? Co się dzieje?
Bo przegrałeś, kurwa, zakład w kole losu, y, ko, w kole losu i musisz śpiewać, kurwa, ja pierdolę.
No.
Bo było
Bez
Albo płacisz
losowanie.
sensu jesteście.
stówie, albo, albo
No.
No, no kurwa, bez sensu jesteście.
śpiewasz, kurwa, proste.
Ten, przycisz kolora. To jest raz, a dwa... Możesz tam za dwa procent muzykę pogłośnić.
Dobra.
Gdzie mnie kurwa ściszacie?
Tak, płat, płat, kurwa.
O wy śmiecie! Ta...
Co?
Aha!
Nie,
Co?
Tak chcieliście mnie na szaro zrobić.
spokojnie, kolor. Spokojnie, nie, nie bój się, kolor.
O.
I kolejna broszurka, szermierki, let's go.
Nie da się kurwa metka pobrać.
No, na mega był problem.
Ja właśnie na Mega, bo na Google nie mogłem.
Pobranie.
Ja właśnie na Google nie mogę, bo jest max, na Mediafire też mi nie idzie, a na Mega mi pobrało się do tam iluś procent i się zatrzymało i stanęło i koniec.
Tak.
Yy, zanuluj, ten, z- z- wstrzymaj, odśwież stronę i znów.
Nie działa więcej. No zrobiłem to i chuj. Znów jeszcze raz.
I tak z dwa razy musisz odświeżyć stronę. No też tak.
Dobra. Hmm.
No.
Oj.
No i wszystko ładnie chyba ustawione jest już.
A teraz fajnie ci to chodzi.
Jeszcze raz.
Że fajnie to chodzi teraz.
No to klasa.
No dawaj, S M.
O kurwa, on przyciągnął.
Co?
Jebany, nie. Nie no, on tu nie będzie expił.
Hmm.
Chuja.
No nie pierdol, sześć sekund do końca i się ścięło znowu.
Już pobrać?
Kurwa, ile tu na ciuchci pufci jest ludzi.
No nie mogę.
Stryki.
A kończy się transfer limitu. Nie, nie pobiorę tego. Limit się skończył.
Czekaj. Wyślę ci zaraz na ten.
O, co, co, idzie, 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 tak chyba ostatni raz mogę. czterysta mega mi zostało do pobrania.
Jak nie, to ci wrzucę na dyski, ci wyślę.
No trzy kropka jeden pobrane na trzy kropka cztery i koniec. Zatrzymało się.
Mój dysk. No.
O, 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 o! Czekaj, poszło? Po... No, jest. Nie, jest czy nie? Przekroczono limit transferu. Aha, no i chuj. Zaktualizuj swoje konto, za... <laughs> poczekaj pięć godzin. No, nieźle. Dawaj na dysk mi to.
Właśnie. Wrzucam.
No kurwa, czemu on tu wróci? Kutas. Witam, witam, witam. Dziewięć osób. Na streamku. Jo, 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 jo. Chodź tu, kurwa, chodź, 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 chodź.
dwadzieścia sześć minut jeszcze wysłanie na dyski, chuj.
Dobra.
<laughs> Bez sensu, chuj. Ale zamula to.
Sześć osób, no było.
Dawid, próbuj to. Dawid, próbuj co tam pobierasz to, bo zanim mi to się wyśle, to kurwa.
Ale było dziewięć też, mordeczko.
No próbuję ze wszystkiego.
Bo coś chyba na dysku, kurwa, jest na Google jest coś pojebane, bo przesłanie jest.
Siedem. Ale czemu jest takie kurwa opóźnienie aż?
No dużo jest opóźnienia.
Co za suka przyprowadza tego kurwa generała? Cel cztery P D, jeden H? <laughs> Najsik. Witam, witam, dziewięć osób. Ła, kurwa, jak to bije. Chcesz kupić? Nie, nie chcę kupić. A co, już dropisz?
Pierdolę, jakie fotki. Pierdolę.
O?
Te stare fotki z tym znalazłem.
Chyba cebula będę miał. Udało mi się z, me z Mediafire pobrać. Pobiera mi się.
Ale czemu jest takie opóźnienie straszne? Ustawienia. Eee...
Ogarnij delikatnie Nightbota, bo ci spam robi jak chuj.
No to już, czekaj, gdzie to było? Tu jest. Ale myślę, żeby odpalić jeszcze raz streama, wiesz, żeby ten zmienić, kurwa, yy...
No, nie wiesz, no.
Fake. Żeby ogarnąć, yy, kurwa, bufor. Tą stryki. Witam, witam, dziesięć osób. Witam.
Patrzę w twoje oczy jak ocean, zawsze wrócę do ciebie. Jeśli życie ma inny plan, zawsze wrócę do ciebie. I chociaż dzieli nas milion spraw, ja zawsze wybiorę ciebie. Sami pod gołym niebem tańczmy, sami na mina e. Chcesz to chodź, przed nami długi lot,
O, precik level up. Daję semy. <laughs>
piętnaście sekund opóźnienia.
Ile? piętnaście?
Ponad.
No to musiał streama wyłączyć i włączyć jeszcze raz, wiesz? Żeby opóźnienie.
No to wal reseta szybkiego.
No, chyba tak zrobię. Żeby